Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
W związku z przystąpieniem gminy do tak zwanego projektu Biblioteka Plus, także pozyskania środków na infrastrukturę biblioteczną, konieczne jest przyjęcie strategii rozwoju tej biblioteki na lata i to dotyczy tak samo jak strategii rozwoju gminy Latowicz 2015-2025. Co prawda strategia będzie realizowana, strategia biblioteki będzie realizowana od roku obecnego, tak? Czyli natomiast sam cel można byłoby podjąć uchwałę o przyjęciu strategii rozwoju Gminnej Biblioteki Publicznej. Natomiast w związku z tym, że to co już powiedziałam wcześniej, w związku z realizacją programu Biblioteka Plus, także konieczne jest, że ma być to wdrożone w ramach i ma być to część integralna ze strategią rozwoju gminy Latowicz. I wobec tego to będzie jako integralna część strategii, dlatego też zmieniamy strategię, a nie przyjmujemy bibliotekę. Nie przyjmujemy strategii rozwoju biblioteki. Także zasadniczy element tej naszej uchwały to jest po prostu końcówka, tak? Czyli wdrożenie strategii rozwoju Gminnej Biblioteki Publicznej na lata 2015-2025 w brzmieniu stanowiącym do niniejszej uchwały. Co prawda tam była wcześniej 2021, ale w związku z tym, że teraz uchwalamy, ale mimo wszystko jako część integralna, to w tej uchwale, tam gdzie Państwu przedstawiliśmy po wyjaśnieniach, oczywiście musi to być 2015-2025. Natomiast i to brzmienie będzie załącznikiem do niniejszej uchwały, natomiast całą strategię przedstawi Państwu Pani Dyrektor. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Nie chcąc długo zajmować, wiem, że Państwo dostali dokument, każdy z Państwa radnych, to ja tylko tyle powiem, że strategia Gminnej Biblioteki Publicznej w Latowiczu składa się z ogólnej charakterystyki biblioteki, jej wizji, misji, celów strategicznych przyjętych do realizacji. I dla każdego celu strategicznego zostały wskazane działania oraz szczegółowe wytyczne. Realizatorami strategii będą pracownicy Gminnej Biblioteki. Jest tak jak ona tu założona na lata 2015-2025. Spełnienie i utrzymanie przez 5 lat wymaganych w programie wieloletnim Kultura Plus, priorytet Biblioteka Plus, infrastruktura bibliotek standardów. I biblioteka będzie promować kulturę, czytelnictwo, gromadząc zbiory, odpowiadając na potrzeby i upodobania czytelników poprzez zapewnienie swobodnego dostępu do informacji, wiedzy, kultury. Stanie się miejscem posiadającym warunki odpowiednie Do realizowania potrzeb intelektualnych, edukacyjnych i kulturalnych szerokiego grona użytkowników. Czyli te cele główne to wybrałyśmy cztery, to jest rozwój infrastruktury bibliotecznej, czyli mamy nowy budynek, mamy zapewnić odpowiednią bazę, zapewnić aktualne źródła informacji. Drugi główny cel to rozwój i promocja czytelnictwa, czyli gromadzenie odpowiednich zbiorów, zakup nowości, ich opracowywanie, organizowanie imprez czytelniczych, czyli konkursy, warsztaty, szkolenia, zarówno dla dzieci, młodzieży, dorosłych, jak i starszych osób. Uczestniczenie w projektach, tak jak teraz uczestniczymy, Mała Książka, Wielki Człowiek. Mamy po prostu organizować spotkania, to co do tej pory było z pisarzami, z autorami, z ludźmi z naszego regionu również. Jak również mamy promować regionalizm. I proszę Państwa, dziś właśnie, jeżeli Państwo chcą skorzystać z okazji, przygotowaliśmy taką wystawkę, publikacje dotyczące regionu latowickiego. Powiem szczerze, że jeżeli stoją książki na półce, nie zdawałyśmy sobie sprawy, że aż tyle publikacji mamy. Chętnie oprowadzimy Państwa, a jeżeli nie, to proszę po zakończonej sesji zapraszamy do odwiedzenia biblioteki nowego budynku. Ale wracając jeszcze do strategii, to jeszcze głównym celem będzie kreowanie dobrego wizerunku biblioteki przez pogłębianie współpracy międzyinstytucjonalnej z bibliotekami, szkołami, z różnymi instytucjami działającymi na terenie gminy Latowicz, udział w różnego rodzaju spotkaniach społecznych i kulturalnych, dbałość o rozwój kadry, podnoszenie kwalifikacji. I ważnym celem będzie pozyskiwanie środków zewnętrznych na działanie biblioteki. Są to zarówno udział w programach krajowych, jak i grantach europejskich. Kolejnym ważnym celem będzie stworzenie atrakcyjnej oferty kulturalnej i edukacyjnej, czyli organizowanie i współorganizowanie imprez kulturalnych, wystawy, dożynki, konkursy, współpraca ze szkołami, zapewnienie informacji społeczno-kulturalnych dla mieszkańców. Promocja przedsięwzięć kulturalnych, czyli wydawanie różnego rodzaju kartek, broszur, zakładek. Biblioteka również wydaje książki albo samodzielnie, albo we współpracy z Urzędem Gminy też. Prowadzenie lekcji bibliotecznych, czyli z wykorzystaniem już nowoczesnych technik, czyli audiobooków, komputerów, korzystanie z projektora, czyli tutaj dzieci od przedszkola do szkół zapraszamy, jak również promocja działań bibliotecznych, czyli współpraca z mediami, prowadzenie strony internetowej, wydawanie różnego rodzaju gadżetów, prezentów. Do całej strategii został załączony bardzo szczegółowy harmonogram wdrażania tego planu rozwoju oraz realizacja. Realizacja ma polegać na tym, że będziemy się spotykać w takim szerszym gronie co rok, omawiać, co przez dany rok zostało zrobione, a co wypada zrobić, zaplanować w przyszłym roku przed podjęciem uchwalenia planu budżetowego dla biblioteki. Z mojej strony to tyle w skrócie. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę. Dziękuję.
Dziękuję również. Są pytania?
Ja chciałem dodać, panie przewodniczący, że rola biblioteki się zmienić ma.
Tak?
O tak, tak rozmawialiśmy z panią dyrektor, czyli nie mając Domu Kultury czy Centrum Kultury, gmina Latowicz musi mieć instytucję, która będzie realizować te działania kulturalne, niekoniecznie związane z czytelnictwem, czyli działalność biblioteki będzie dużo, dużo szersza, bo oczywiście ona nadal musi i będzie realizować zasadniczy swój trzon działalności, czyli czytelnictwo, tak, i promocja, ale tutaj chodzi o tą ofertę kulturalną dla mieszkańców. Tu musi to życie kulturalne zacząć tętnić. Tak jak udało nam się poprawić sytuację w zakresie opieki nad małymi dziećmi w postaci żłobka, tak? I mamy dobrą, a nawet bardzo dobrą opinię o tym żłobku i społeczeństwo jest zadowolone z tej instytucji, bo ona jest potrzebna. Tak jak udało nam się stworzyć tutaj następny inwestycję w postaci domu wiejskiego, gdzie mamy tutaj osoby starsze, które tutaj mają ofertę i korzystają z tej oferty, mówię o klubie seniora, i też są z tego powodu zadowoleni. Tak też ma być i z tematem właśnie kultury na terenie gminy Latowicz. Będziemy musieli szukać środków zewnętrznych, tak żeby to życie kulturalne animować, składać wnioski projektowe, tak zwane projekty miękkie i żeby tutaj to życie kulturalne tętniło, bo tego nam brakowało i mam nadzieję, że tak się stanie. No po to właśnie stworzyliśmy tą lepszą bazę, tak, w postaci tego budynku, który można powiedzieć będziemy oddawać za chwilę do eksploatacji, tak, bo tam brakuje jeszcze wyposażenia, tak, jesteśmy na tym etapie, bo jak Państwo pamiętacie, my zdobyliśmy środki zewnętrzne i rządowo-samorządowe, natomiast wyposażenie to już są koszty gminy, więc taka rola Gminnej Biblioteki Publicznej ma być, można powiedzieć, ona ma spełniać też docelowo i rolę Domu Kultury. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są pytania? Kiedy otwarcie będzie tej biblioteki?
Jak skończymy proces wyposażeniowy, jesteśmy na etapie takim, że wyposażamy, tak, natomiast jeszcze nam zostało.
Mhm. Mhm.
Co nam jeszcze zostało do wyposażenia, panie dyrektorze?
Bo pani dyrektor już zapraszała po sesji do obejrzenia. Pan wójt mówi, że jeszcze nie ma wyposażenia.
Tak, na wystawę.
A, na wystawę.
Na wystawę, proszę Państwa. To znaczy tak, są tylko jedynie komputery i troszeczkę wyposażenia dla dzieci. Nie mamy najważniejszej rzeczy, czyli regałów. No i później czeka nas przeprowadzka, no i ustawianie. Dziś na przykład był pan, który mierzył okna, będą już wertykale, czyli to wszystko trwa, to wyposażanie i cały czas ciągle ten proces trwa. Ja myślę, że koniec stycznia to będzie już. Ale dziś chętnie zapraszam na wystawę. Przygotowaliśmy. Wczoraj mieliśmy grupę dzieci, bardzo, bardzo liczną. Jutro zapraszamy tutaj mieszkańców, w sensie, że uczestników Domu Wiejskiego na takie spotkanie, na przegląd nowości czytelniczych, czyli działamy i w starej siedzibie, i w nowej, na tyle, ile możemy. I tak jak wczoraj powiedziałam dzieciom, że mają możliwość zobaczenia lokalu, który jest niedoposażony, jak to wygląda. A jak przyjdą następnym razem, czyli zobaczą lokal wyposażony, już ta powierzchnia będzie inna, inne będzie wrażenie. Dziękuję.
Dziękujemy również. To co, przystępujemy do głosowania. Podjęcie uchwały zmieniającej strategię rozwoju gminy Latowicz na lata 2015-2025. Kto jest za, proszę o podniesienie ręki do głosowania i głosujemy. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało 13 radnych, 13 jest za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Uchwała została podjęta, wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję bardzo.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.